I am a man and today we play Five Nights at Freddy's.
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on.
Kuźwa. No nic, jedziemy przed siebie. Nar o fuck. O fuck.
Siemanko ziomeczki, jestem Blow, jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt jeden.
Daj ludziom spać!
Dobrze, mamo, spokojnie.
Oh no, it's coming! Oh no, Matia! Let me save you!
Oh, yeah.
Uh, um, I will save you, Matia!
Look at my butt.
<laughs> Don't look at her butt! Never mind! I'll dip it in lava! Burn! Burn!
Gdy mi smutno, gdy mi źle, multi H D gównem staje się.
Damn, son.
Gówno!